Czy wiesz, że związki, w których partnerzy się nie kłócą, są bardziej narażone na rozpad niż te, w których dochodzi do sporów? Brzmi jak prowokacja, co? A jednak badania pokazują, że to nie kłótnie są największym zagrożeniem dla relacji, tylko ich brak. Wiele z nas, kobiet, żon, partnerek, nosi w sobie przekonanie, że dobry związek to taki, w którym panuje spokój. Zero kłótni, idealna relacja. Ale to mit. I dzisiaj obalę ten mit i pokażę Ci, kiedy zdrowy konflikt wzmacnia związek, a kiedy brak sporów powinien Cię zaniepokoić. Ale najpierw musimy zrozumieć, skąd w ogóle wzięło się to przekonanie o idealnej harmonii, o tym, że dobry związek tylko taki, w którym nie ma kłótni. Zanim jednak przejdziemy dalej, kliknij subskrybuj, bo to najlepszy sposób, by nie przegapić kolejnych odcinków. Okej, wróćmy na chwilę do dzieciństwa. Badania Laursena i Purcella pokazują nam, że dzieci, które obserwowały konstruktywne rozwiązywanie konfliktów, rozwijały lepsze umiejętności społeczne. Z kolei te, które były świadkami destrukcyjnych kłótni z krytyką, pogardą czy wycofaniem jednej z osób, uczą się postrzegać każdy spór jako zagrożenie.